Siemaneczko wszystkim, z tej strony Sil, a to Polskie Erpegowanie i dzisiaj mamy wywiad z Wiktorem. Dobrze mówię? Dobrze?
Dobrze, Wiktor, Wijanko Wódz.
Dobrze, pamiętam. Tak, dokładnie, którego chyba masz fanpage,
Mam fanpage od niedawna dosyć i powolutku sobie małe kroczki stawia. Będziemy szli do przodu.
Świetnie, czyli możecie sprawdzić to nawet na fejsie. I właśnie, dlaczego tutaj jesteśmy? Jesteśmy w Rejlechu i jest to króciutki wywiad dla was, ponieważ tutaj mój gość prezentuje nowy, to znaczy jeszcze na razie pomysł bardziej, to znaczy pomysł już przebijający się powoli w twór, ale jeszcze nie gotowy system, tak?
Rzecz jest stworzona na pewno w wersji alfa i no, musimy przetestować dalej. Coś w rodzaju early access, jeżeli tak to chcecie nazwać.
O, tak, myślę, że Early Access będzie ok nazwą, bo będziemy pionierami w nazywaniu Early Accessem też RPG-ów, no nie? Bo to raczej gry komputerowe, no ale tak, dobra. I moje pierwsze pytanie właśnie, jakbyś no, naszym widzom mógł mniej więcej streścić, o czym to jest. Wiadomo, ja widziałem całą, widziałem wszystko i mniej więcej to streszczę, ale tak w kilku słowach.
Tak. Bestie pod strzechami to system opierający się, czerpiący i będący źródłem mitologii słowiańskiej, fantastyki słowiańskiej. I pozwala wam na interakcję ze wszystkimi podaniami, które słyszeliście od dziadków, babć i innych dziwnych źródeł, z legendami, z legendarnymi postaciami, a być może nawet wasi mistrzowie gry wciągną tam jakiegoś, nie wiem, Piłsudskiego.
No były sugestie już Zawiszy Czarnego, jak rozbudować, tak.
Zawisza Czarny, tak.
Mechanika opiera się o płatek, tak dobrze mówię? Kwiat, nie, przepraszam, kwiat.
Zamiast kwiatu paproci mamy kwiat mocy.
Tak, kwiat mocy. Mamy kwiat mocy, który dzieli się na 6 płatków, tak? 6? Dobrze mówię, 6?
Tak.
Tak.
Ciało, umysł, duch, natura, kultura, metafizyka.
Z czego 3 są główne, tak, a 3 są wspomagające.
Tak, zgadza się.
Właśnie. I możemy na podstawie tego, co mi już wiadomo, opracować nawet artefakt na podstawie tych statystyk.
To jest głównie do tworzenia postaci, tak? To jest główne zadanie kwiatka mocy, ale okazuje się, że również przedmioty, każde zwierzątko, każdy domek, każdy namiot to jest stworzony i z mocy i musi mieć wpisaną jakąś umiejętność na jednym z płatków. Na przykład, jeżeli wszystkie przedmioty tworzymy w kulturze, no to będzie domek zrobiony z umiejętnością przynajmniej jedną, wodoodporny, nie?
Czy coś w tym rodzaju, żeby chronił nas przed deszczem, albo trzyma ciepło.
Jasne.
Jest kilka rzeczy, które taki dom robi, a namiot nie robi i to jest różnica między nimi. Wszystko na kwiatku mocy możesz opisać.
Jasne. I to jest chyba jedna z największych zalet w ogóle tego, co na razie zaprezentowałeś. A świat? Czy jak dotąd masz już jakiś ustalony świat? Czy będzie, nie wiem, kilka do wyborów w podręczniku tym gracza? Czy może pojawi się dopiero w podręczniku mistrza gry? Jak to planujesz?
Żeby za bardzo nie odchodzić od tego, co ludzie już znają, zaczynamy od świata lądu, czyli ten nasz typowy, średniowieczno-fantastyczny, chociaż jeszcze troszeczkę bardziej do starożytności się cofamy.
Mhm.
Mnóstwo puszczy, trochę miast i mnóstwo dziwnych ras i stworzeń biegających po tym jednym z wielu światów, bo całość jest nazwana całoświatem. Później będziemy schodzić głęboko w matnie lasu, to jeszcze na lądzie, następnie do głębi, pod wodę, do świata ciemności, do świata snów, do świata niebios, w podziemia i jak pójdzie dobrze, to również osobne światy odkryjemy odnośnie żywiołów.
Mhm. Czy planujesz to w dodatkach, czy już w podręcznikach głównych? Bo właśnie i w ogóle jak z tymi podręcznikami? Bo z tego, co już mówiłeś, to będzie podręcznik gracza, podręcznik mistrza gry. Czy będą też jak w dedekach na przykład osobny jeszcze bestiariusz? Jako taka trójca.
Raczej myślę, że będzie... Najpierw powinien być podręcznik gracza, który pozwala zagrać już wszystkim i mistrzowi gry już poprowadzić dany system na tyle, na ile jest obeznany z jakimkolwiek prowadzeniem gry.
Mhm. Jasne.
Następnie przewodnik, bo wolę nazwać je przewodnikami, mistrza gry będzie dużym uzupełnieniem z dużą ilością generatorów różnych rzeczy, czy przedmiotów, czy miast, czy okolic, na których się spotkają i z dużą ilością rad.
Mhm.
Tam w każdym podręczniku będzie porcja nowych bestii do spotkania, nowych stworzeń, nowych przedmiotów i następnie zaczniemy się rozwijać o kolejne obszary, tak jak zaczynamy u Słowian. Najbezpieczniejszym miejscem to jest ta nasza cywilizacja, to jest domek i ogródek wokół niego, potem pola, potem las. Więc teraz bierzemy sobie domek i pola, w następnym dodatku będzie las, w następnym dodatku będzie głębie i podwodne krainy i kolejne światy z kolejnymi stworzeniami.
Mhm. Też światy, tak? Jasne. Super. Dobrze. I mechanika opiera się o różne kości, tak? Od K4 z tego, co mówiłeś, aż po...
Zgadza się. Wreszcie K4 i K12 będą pogłaskane po główce i przytulone do serduszka.
I bardzo dobrze. <laughs> Najlepiej. Moje ulubione kości w ogóle K12, to się bardzo cieszę. Każdy system, który z nich korzysta, to już w serduszku ma plus. <laughs>
Cieszę się. No i trzeba będzie przewędrować od K4, od czego zaczynamy.
Za punkty doświadczenia wykupując połowę maksymalnej wartości kolejnej kostki trzeba wydać. Więc duży przeskok jest na przykład z K12, gdzie musiałeś wydać szósteczkę, żeby przeskoczyć lepiej, nie?
Mhm, do dziesiątki.
To teraz, żeby wskoczyć na 20, musisz wydać dziesiątkę, żeby wskoczyć na setkę, musisz wydać pięćdziesiątkę, ale setka to już tak boski poziom mocy.
No właśnie dlatego tak się zastanawiałem. Ty mówisz, że boski poziom mocy. Mi to właśnie bardzo odpowiada, że to określiłeś tak, bo wcześniej mnie to trochę martwiło, jak powiedziałeś, że poziomy są od K4 do K100 i ten właśnie ogromny przeskok pomiędzy K20 a K100 mnie trochę zmartwił, no bo jeżeli mówiłeś przykładową trudność na początku tam podczas tej prelekcji, że to było chyba 32 na coś tam.
Tak?
I myślę, że czy to będzie tak mniej więcej powiedzmy przeciętny poziom trudności, czy nie?
Zgadza się. Ciężko powiedzieć przeciętny, bo jeżeli coś jest łatwe, no to jest na poziomie czwóreczki, to byle prostaczek sobie poradzi, tak?
A, jasne.
Jeżeli wymaga chociaż jednej umiejętności jakiejś, tak, że byle kto nie może tego zrobić, na przykład zamiatanie ulicy, no to każdy sobie poradzi, ale można to zepsuć, prawda?
Tak.
Da się.
No tak.
No.
<laughs>
No to troszeczkę wyżej jest ósemka, szesnastka, 32, 64, I potem 128, a potem już powyżej 200, bo bogowie też mają swoje problemy.
A, w ten sposób. Czyli razy dwa, razy dwa, razy dwa. No dobra, podoba mi się to. A powiedz mi odnośnie tych umiejętności, bo właśnie one wchodzą w skład tych płatków tego kwiatu, jak najbardziej.
Zgadza się. Mhm.
Mówisz, że każdy kwiat, każda część kwiatu inaczej może rozwiązać ten sam problem, to też było mówione. A odnośnie, jakby to ująć, jak te umiejętności właśnie, wytłumacz mniej więcej właśnie zwłaszcza widzom, działają w sensie dodawania tych punktów mniej więcej.
Jeżeli w jakiejś konkretnej rzeczy, gdzie chcesz kogoś uleczyć, załóżmy, że chcesz uleczyć i powiedzmy, że jesteś wilkołakiem, tak?
Mhm.
To możesz być wilkołakiem medykiem, który ma, więc zakładamy, że masz ze sobą bandaże, jakieś potrzebne utensylia, zielarzem, jeszcze masz troszeczkę mocy leczącej w łapkach, jak znani nam niektórzy rycerze.
Mhm.
I dodatkowo, ponieważ jesteś psem, możesz mieć uzdrawiającą ślinę. Wrzucasz te wszystkie umiejętności, zakładamy, że korzystasz sobie z jednego płatka, miejmy to wszystko już dla spokoju
Tak.
powiedzmy w metafizyce, tak?
Mhm.
I wtedy, jeżeli na metafizyce masz ósemkę, to rzucasz jedną kostką za płatek, jedną kostką za umiejętność i jedną kostką za kolejną każdą umiejętność i o ile to jest test zwykły. W bitwie jest trochę trudniej.
Dobra. I jedną kostką. I cały czas tą samą kostką, o którą się opiera...
W sensie zbierasz te kosteczki, czyli mając te cztery umiejętności i płatek, rzucasz pięcioma kostkami naraz, żeby przebić próg trudności.
Aha. Dobra. Zbierasz pulę kości i zbierasz pulę tych kości, ile masz, jaką masz kość przypisaną do na przykład tej metafizyki, którą powiedziałeś, tak?
Tak, tak. Wszystko na metafizyce.
Dobra, czyli po prostu wszystkie kości takie same. Te od metafizyki.
Tak, tak.
Dobra, rozumiem.
Możesz skorzystać też, bo może być taki przypadek, że leczenie, jedną z tych umiejętności leczenia masz na kulturze, a inną, na przykład tą ślinę, to wypadałoby mieć bardziej na ciele, no bo to takie w sumie naturalne, nie?
Mhm. No tak.
Więc patrzymy, czy jak jesteś bardzo silny, no to masz rozwinięte to ciało, to silny też jakoś tak więcej będzie. I tam na przykład masz K12, nie? Więc bierzesz z płatka K12 i bierzesz umiejętność K12 do tych dwóch umiejętności z ósemki i płatek z ósemki oraz jeszcze coś z kultury, na przykład to bandażowanie, tak?
Jasne.
I tam powiedzmy, że miałeś szósteczkę i dodajesz sobie jeszcze dwie szósteczki, bo jedną za płatek i jedną za umiejętność, nie?
Mhm.
I to wszystko zbierasz do kupy i rzucasz, o ile masz na to czas, tak jak mówiłem. Ważne jest, że żeby użyć tych wszystkich płatków, musisz wydać minimum 3 punkty mocy, które posiadasz w swojej postaci,
Jasne. Dobra.
żeby to aktywować.
Myślę, że to już wyjaśnia nam taką podstawę mechaniczną. Świat też już trochę liznęliśmy. A może tak zapytam jeszcze pragmatyczniej bardziej względem, bo na pewno było mówione, że to do 120 stron najbardziej, najwięcej, jeżeli chodzi o podręcznik gracza, tak? Mówiłeś, tak?
Myślę, że w tym się zamkniemy.
W tym się zamkniemy.
Tak, nie ma sensu dalej.
Jasne, jakby rozumiem. I później na przykład ten podręcznik mistrza gry, tak jak mówiłem właśnie, bo mówisz, na pewno były bestiariusze, podręcznik mistrza gry to jak mniej więcej wielkościowo myślałbyś?
Nie chcę robić wielkich cegieł za jakieś 300-600 stron, bo słyszałem, że są takie rzeczy i też, żeby ułatwić sprawę wydawcom i szybciej dostarczyć graczom, tak, i mistrzom gry, no to będę się starał trzymać sensowną ilość.
Mhm. Jasne.
Myślę, że 100-120 stron to jest tak sensownie, ale jeżeli w trakcie beta testów, czy w trakcie szykowania, poprawiania tego wszystkiego ktoś mi powie lepiej więcej, lepiej mniej, przemyślę to, no i postaram się zrobić tak, żeby było dobrze.
Mhm. Bardzo dobrze, to już pokazujesz otwartość na właśnie wpływ tego, żeby przemyśleć, czy coś działa, czy nie. Feedback, czy to już dobrze rokuje. Dobra, więc myślę, że chyba najważniejsze rzeczy, bo jeszcze raczej terminu nie masz w głowie gdzieś. Nawet powiedzmy w skali, no, który rok byś dał, że mniej więcej myślisz, że to może wyjść?
Nie planowałem tego, bo zależy, jak łatwo uda się znaleźć wydawcę, któremu można zaufać i z którym można współpracować i który nie spróbuje zamknąć mojego systemu po jednym wydaniu na przykład, bo słyszałem, że i takie rzeczy się zdarzały.
Jeszcze nie planujesz. Rozumiem.
Ważne dla mnie jest, żeby to wszystko było wewnętrznie spójne. To jest bardzo ważne, żeby nie było jakichś wielkich dziur albo bezsensów, że staranie się o jedną konkretną rzecz jest tak trudne, że nikomu nigdy nie będzie się chciało tego robić.
Jasne, jak najbardziej. Dobra, czyli wiemy mniej więcej co, w jakim świecie, jaka mechanika. Myślę, że tutaj sobie na spokojnie na razie skończymy. Nie będę też przesycał materiału.
Jedną rzecz, jeżeli mogę dodać.
A, jak najbardziej, śmiało.
Myślę, że przez 3 miesiące będziemy prowadzić beta testy z mistrzami gry i graczami, gdzie teraz właśnie zaczynamy prowadzić nabór. Zapraszam.
Tutaj właśnie w Rajlechu pewno, tak?
Zgadza się.
<laughs>
I w Krakowie. I W przeciągu 3 miesięcy myślę, że zdążę napisać przewodnik mistrza gry i tę dwójeczkę będę w stanie już wydać. Mam też gdzieś z tyłu głowy, że powinienem zrobić Patronite'a czy inny podobny Kickstarter i ruszyć z tym wszystkim.
No, albo wspierajka, wspieram to, tak dalej, to wiadomo, coś trzeba obmyśleć, to wiadomo, teraz to jest popularne, także...
Zgadza się, zgadza się. Trochę się obawiam, ale wierzę w ludzi i to jest ta walka.
No, jak będziesz miał już jeszcze więcej konkretów, bo wiadomo, w tej chwili to jeszcze nie masz gotowego tego, ale jak już będzie gotowe, powiedzmy, coś zaprezentujesz, to jestem pewien, tak jak wiesz, całościowo, nie, że powiedzmy część, bo teraz mówisz ta alfa, no nie? A jak już będziesz miał powiedzmy tą betę, czyli to, że już mamy całość, a grać betę.
Alfa jest gotowa, zaczynamy grać w betę, czyli właściwie mogę teraz wyciągnąć podręcznik i możemy zacząć grać.
A masz go przy sobie?
Tylko u siebie mam wydrukowanego, a tylko w PDF-ie mam na tym.
Wydrukowanego? Nie, w PDF-ie. A. Szkoda, bo to zawsze byłoby fajnie pokazać, ale dobra, to w takim razie...
Czarno-biały i grafiki, no, grafiki pożyczone.
Oj tam, oj tam. Aha, grafiki Boże, dobra. No ale to zawsze coś. Dobra, to nic. Myślę, że w takim razie na teraz skończymy. Potwory pod strzechami czy bestie pod strzechami? Bo bestie pod strzechami.
Bestie pod strzechami.
No to właśnie. Więc to jest właśnie człowiek, który wprowadzi bestie pod strzechy. I ja bardzo dziękuję Ci, Wiktorze, za ten wywiad i mam nadzieję, że wszystko się uda. W razie czego to jak najbardziej jeszcze możesz zagadać zawsze do nas tutaj na fanpage'u czy gdzieś i kto wie, może akurat będziemy patronować także i temu projektowi.
Będę. Byłoby wspaniale. Dzięki wielkie.
No. Trzymajcie się w takim razie, sprawdźcie sobie potwory pod strzechami. To byłem ja, Sil, a ze mną był oczywiście Wianko Wódz, tak.
Wijanko Wódz i zapraszam na Bestie pod strzechami.
Trzymajcie się.